Two Seeker.
Wchodzę se na pętlę, żeby zarzucić wersem od siebie dla ziomów, prosto do mikrofonu. Jak jadę w Skodzie Fabii, jak jadę Fordem Audi, może też być Romster, jak jadę dalej w Polskę, ale to bez znaczenia, bo nieważne czy melanż, czy wyjazd od niechcenia, ważne, że w końcu nie muszę prosić, żeby nie było jebanej Leosi. Bo szklanki to w kuchni, jak jebać to durni, jak woda, be power, jak zdjęcia DiCaprio, jak Muran to frajer, jak letniak to znasz to i podawaj dalej. Bo szklanki to w kuchni, jak jebać to durni, jak woda, be power, jak zdjęcia DiCaprio, jak Muran to frajer, jak letniak to znasz to i podawaj dalej.
Two Seeker.
Pierdolę mini Majka dzisiaj, extra large, jak patrzę na te kurwy, to cofamy viva l'art. A liczyć na Grzesia tu zawsze możesz stary, bo jak jest najebany, to daj mu logarytm. Nie czarny jak murzyn, jestem biały jak Wojtek, choć nie ma co pierdolić, jak stoję ziom bez portek. Dobrze, że chociaż w majtkach, bez walki o auksa, jak Radek wbija w Majka. To miała być chwila, jak będę popularny, jak panczy dla Tymina. Choć WBW wjeżdża i czasem niezła sieczka, czasem się ktoś skusi na zero kalorii kuki. Nie ma w tym nic złego. I nie ma w tym nic złego, można ładować wódę do wszystkiego. Jak w Gdańsku czy w Gdyni, jak ziomek to kmini, jak kurwa to knur, bo nieważne co się dzieje, lecymy kurwa dur.